No zobaczymy, bronimy co prawda mistrzostwa, aczkolwiek trochę mamy zmieniony skład, trochę skład, który dopiero miał długą przerwę w graniu w siatkówce poza Danielem i Piotrkiem Gabrychem i Krzyśkiem Stańcem, to większość raczej mieliśmy przerwę, niestety nie trenowaliśmy, także myślę, że będzie ciężko. No jest Andrzej Stelmach, jest Piotrek Gabrych z Krzyśkiem Śmiglem na przyjęciu i Marcin Kocik na libero, jest na środku Krzysiek Staniec, Daniel Pliński i jeszcze mamy Michała, Kar- Michała Kalitę, Marcina Pawlaka i Łukasza Kruka. Ciężko, no niby, niby tak rzeczywiście jest, no paru z nas grało gdzieś tam troszkę wyżej w siatkówce, ale praktycznie w każdej drużynie w naszej kategorii są ludzie, e, którzy grali na wysokim poziomie w siatkówkę i tak było chociażby w tym meczu. No po drugiej stronie w Gorzowie grał Krzysiek Gierczyński, grał Paweł Maciejewicz, także w każdej drużynie w naszej, w naszej kategorii są, są ludzie, co trochę grali, a ja już w sumie mógłbym w dwóch kategoriach grać, bo gram w plus trzydzieści pięć, a już łapałbym się do plus czterdzieści. Super sprawa. Wszystko, wszystko, nie ma co ukrywać, że i zabawa, i siatkówka, i integracja, ale super sprawa, naprawdę. Można spotkać ludzi. Ja byłem w tamtym roku pierwszy raz, spotkałem chłopaków, z którymi gdzieś tam kiedyś moje drogi się pokrzyżowały siatkarskie dziesięć piętnaście lat temu. Bardzo fajna impreza. Nie mam ambicji jakichś, żeby komuś coś udowadniać na parkiecie, już i, i wiek, i masa, i zdrowie nie to, także e, trzeba powiedzieć sobie, zresztą tak jak było to trzy lata temu, cztery lata temu skończyłem, że już dość. Przede wszystkim pokazuje to to, że przyjeżdżają często zawodnicy, którzy paręnaście lub czasami ponad dwadzieścia lat grali w siatkówkę i pokazuje to, że oni tą dyscyplinę kochają, bo pomimo ubytków na zdrowiu, jakie, jakie powoduje zdecydowanie profesjonalne granie, to ci ludzie są. Przykładem jest Marek Kwieciński, <laughs> który grał bardzo długo w siatkówkę i właśnie przyjechał. Witamy, witamy Marka. <laughs> Cześć Marek. <laughs> Także pokazuje to, że tutaj są ludzie, którzy tak naprawdę kochają tą dyscyplinę i, i znajdą często swoje prywatne pieniądze i czas, żeby tu przyjechać i, i dwa, trzy dni pobyć.